Czy Unia Europejska jest potrzebna Polsce, czy Polska Unii Europejskiej?
Nie no, zdecydowanie Unia Europejska korzysta z tego, że Polska jest w Unii Europejskiej. Gdyby tak nie było, o tak, będzie lepiej. Gdyby tak nie było, to Unia Europejska przed włączeniem Polski do struktur Unii Europejskiej nie inwestowałaby tak ogromnych pieniędzy po to, żeby Polaków przekonać, że do tej Unii warto wejść. Gdyby ludzie rządzący w Polsce i w Unii Europejskiej nie chcieli przyłączenia Polski do Unii Europejskiej, to na przykład kiedy była tworzona konstytucja w 1997 roku, nie staraliby się wtedy o to, żeby w zapisach konstytucyjnych były paragraf 90, 91 i powiązane, że można zawierać traktaty międzynarodowe, że można oddać pewien zakres władzy, że te traktaty, w wyniku tych traktatów mogą one mieć znaczenie wyższe niż konstytucja.
90 paragraf.
Powiem tak, jeśli jakiś produkt jest naprawdę dobry, to na rynku jest na niego ogromny popyt. Jego wartość, cena rośnie, ludzie sami się do tego pchają, tak?
Nie trzeba go reklamować.
A jeżeli trzeba było tak dużo pieniędzy włożyć i rozrzedzić ten produkt, żeby się opłaciło, a potem wyciągnąć kasę, no to każdy mądry może sam sobie odpowiedzieć, cóż, mógłbym powiedzieć tak, idźcie za pieniądze. Odpowiedź się znajdzie.
Tak. Ojciec dyrektor ładnie to ujął, a ja innymi słowy mogę, ojcze dyrektorze?
Ale
Proste. Czy tasiemcowi jest potrzebny człowiek, czy człowiekowi tasiemiec? Bardzo proste. Każde euro, które teoretycznie wpływa do Polski, ale przecież nie wpływa, w 80 centach, 85 wraca do Niemiec, czyli do pana Unii. Dla ciebie, młody człowieku, i dla młodych ludzi, w trybie Allegro, subito, deunizacji, wyczyszczenie z głowy tej zrakowaciałej aplikacji, że Unia nam coś daje. Mam na to dowód, że potrafimy Polacy sami stworzyć naprawdę potęgę. Przez 9 lat, między 71 rokiem a 80 rokiem, Polacy sami pod sobą, wtedy na czele państwa polskiego stał Edward Gierek, postać, którą trzeba z mroków historii wydobyć i pomniki mu stawiać. Udowodnił Gierek, że Polacy sami pod sobą potrafili wybudować ponad 800 zakładów pracy. Czy ty wiesz, młody człowieku, że produkowaliśmy traktory Ursus, a wiesz, ile potrafiliśmy rocznie wyprodukować tych traktorów? 50 tysięcy. Polscy technicy, polscy inżynierowie. My sami potrafimy więcej niż myślimy.
Ambasador Polski, ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce o nazwisku Rej powiedział w 89 roku do pana Gwiazdy. I pan Gwiazda myślał, że ambasador amerykański żartuje.
Żartuję.
On powiedział tak: musimy zlikwidować waszą gospodarkę, bo jak tego nie zrobimy, to zregulujecie gospodarkę świata. On powiedział prawdę, bo się nachlał polskiej wody i mu się dobrze zrobiło. A Gwiazda myślał, że on żartuje. Ale powiem ci tak, on nie żartuje. Oni zrobili coś takiego, że jeśli przegramy te wybory w 27 roku i zostaniemy dalej w Unii, to czeka cię los więźnia obozu koncentracyjnego. Będziesz płacił pasożytom z Unii za wydech. Za wdech cię nie będą do podatkowego, ale tak, ale za wydech tak, bo wydalasz nieprzyjemne zapachy z ust.
Bo każdemu się należy. Bo to ślad węglowy.
Dziękuję, Marcin. Ślad węglowy. I to nie są żarty, młodzi ludzie. Za 20 lat ten człowiek będzie młodym mężczyzną. Ja już będę trupem na przykład, albo świętej pamięci, ale to wy zostaniecie z pasożytami, a odpasożycić się to jest bardzo poważny proces, który może nawet umrzeć.
I organizm przeżywa ciężki szok.
Gdyby pasożyty wiedziały, że wraz ze śmiercią organizmu one też pozdychają, to może starałyby się szukać symbiozy. Ale pasożyt nie szuka symbiozy. Pasożyt żre, kradnie, zabija, bo jest pasożytem.
Dlatego puentujemy to takim hasłem: śmierć wrogom ojczyzny,
Śmierć, śmierć, śmierć.
a Polakom życie, życie, dobrobycie.
Życie, życie w dobrobycie.